Wcześniej zacząłeś. Napijesz się szampana, piwa? Bananowego szejka. Ty też? Jeśli myślisz, że będę Ci podawać alkohol, to się mylisz. Upijaj się na własny rachunek. Mam ochotę na wyciskany sok z pomarańczy. Nie żartuję. Proszę, żebyś nigdy więcej nie pił. Wielkie dzięki za radę. Już ją słyszałem. Posunąłeś się za daleko. Ostrzegam cię. Nie pozwolę, żebyś dawał zły przykład mojemu wnukowi. Ma wiele wad, ale nie pije. Jasne? Ile lat bym dostał, gdybym zabił babcię? Wszystko wyjaśnię, proszę. Popełniasz wielki błąd. Dla mnie sprawa jest jasna. Słyszałem, co mówiłaś. To nieprawda, musiałam skłamać, rozumiesz? Nie wiem, czy kłamałaś, czy nie. Ale w ten sposób nikogo nie wolno traktować. To wszystko pomyłka. Kika nie jest moim narzeczonym, tylko monity. Musieliśmy tak powiedzieć. Nie kłam. Zostaw mnie w spokoju. Proszę, wysłuchaj mnie. Nie odchodź. Nie chciałem ci o tym mówić, ale zraniłaś mnie. Teraz poznasz prawdę. Co to znaczy? Łączyło mnie coś z Turką. Przykro mi. Nie chciałem cię urazić, ale zdradziłaś mnie. Teraz już wiesz. Wychodzę. Turka! Do diabła! Jak ona może? Truka, przekonasz się, jak wygląda moja zemsta. Zostaw mnie, znajdę ją i zabiję. Proszę, nie, bo ciebie też zabiję. Najpierw o tym porozmawiamy. Tak? Potrzebna mi taksówka. Musisz podpisać te dokumenty. Zaraz zrobię fotokopię. Teraz? Błagam. Cześć, ślicznotko. Kike, śniłeś mi się. To nie sen. Ja tu pracuję. Jak to? Podoba ci się mój strój? Wolałbym coś bardziej obcisłego. Wtedy doceniłabyś moje walory. Nieźle wyglądam, co? Nikt nie może nas zobaczyć, chodź. Dokąd mnie zabierasz? Musimy to zrobić w biurze twojego chłopaka. Poczekaj. Nie chcę z tobą nic robić. Więc po co mnie tu przyprowadziłaś? Przestań. A ty dokąd? Molestujesz mnie. O czym ty gadasz? Zostaw mnie. Czego chcesz? Dobrze wiesz, rozbieraj się. Nie ma mowy. Jak to? Nie chcę. Dlaczego? Bo nie, ale ja chcę. Chodź, zróbmy to. Jesteś taki zabawny. Miły zapach. Muszę się ukryć. Czy ktoś widział tego nowego Kike? Co tu robisz? Ty też mnie szukałeś? Dziewczyny za mną przepadają. Pewnie, że cię szukałam. Nie możesz tu zostać. Powinieneś siedzieć na kanapie i czekać na polecenia. Czuję pizzę. Jadłem przed chwilą. Musisz odwieźć Alfredo do banku. Posłuchaj. Co? Muszę do Kibla. Przekasz Alfredo. Idź. Pójdziesz ze mną. Pokażę ci, gdzie jest łazienka. Jak dziecko. Nie płacz, nie warto. Lubię Omara. Zasłużyłaś na kogoś lepszego. To wina Turki. Zabrała mi go. Znała go dawno temu. Wiedziałaś o tym i nie powiedziałaś mi? Nie mogłam. Jestem twoją przyjaciółką. Załatwiłam ci pracę tutaj. Wiem. Ty i Turka śmiałyście się ze mnie. To obrzydliwe. Nie chcę już być twoją przyjaciółką. Nie odzywaj się do mnie. Przepraszam, nie mów tak. Przestań, chcę ci coś powiedzieć. Co takiego? Owszem, upiłem się przez ciebie. Słucham? Jak to przeze mnie? To twoja wina. Mam dość Twojego głupiego zachowania. Jesteś histeryczką. Jak mnie nazwałeś histeryczką? Nie masz pojęcia o prawdziwym życiu. Sama nie wiesz, czego chcesz. A ty wiesz? Piwa, wina czy wódki. Lubisz, jak twoje siostry się martwią? Nawet Wiki traktuje mnie jak pijaka. Właśnie. Fajnie. Wygląda na to, że się myliłem. Uważałem się za fajną dziewczynę. Taką, która zrozumie, że każdy ma prawo do błędu. Ale widzę, że też jesteś doskonała, jak twoja sí. siostra. Owszem, mogę już iść? Idź, idiotko. Od razu widać, że nic nas nie łączy. Nie wierzę, że przyszedł do biura, ale to prawda. Był ubrany w strój błyskawicy? Nie. Ale to dziwak. Miał śmieszny krawat i marynarkę. Powinnaś się teraz przejrzeć w lustrze. Przestań. Nie żartuj ze mnie. Myślisz, że wiesz, co on ma w spodniach? Nie masz o tym zielonego pojęcia. Mercedes i Alfredo spiskują przeciwko mnie. Chcą mnie rozdzielić z Martinem. Ale ja ich załatwię. Dość, trzeba wracać do pracy. Szybko, do roboty. Katarin już przyjechał? Chyba nie. Jak to? Nie wiem. A kelnerki? Nie mam pojęcia. Od lat nie jadłam bułeczek. Chcę się nacieszyć tą chwilą. Mogę wejść na wybieg? Mowy nie ma. Pokaz już za trzy godziny, a my nie jesteśmy gotowe. Wiem, że Rolando przyjdzie. Odbiło ci, mam go w nosie. Zboczeniec. Trzeba je rozruszać. Co się dzieje? Miguelu, chodź tu. Co robisz? Nic, sprawdzałem jej bieliznę. Nosi dwie pary majtek. Modelki są pokręcone. Niektóre są piękne, ale to dziwadła. Zostaw je w spokoju, są wrażliwe. Miguel zawsze taki był. Pamiętasz, co zrobił z w pierwszej klasie? Jesteście tacy sami. Jak rodzeństwo. Nic na to nie poradzimy. Nie patrz tak na mnie Będę grała w filmie, dziwkę Znowu? Nic na to nie poradzę Robię to dla pieniędzy Kochasz te roboty Na razie Nigdzie nie pójdziesz Co z tobą? Spotykałaś się z moim chłopakiem Omar wszystko mi powiedział Mogę to wyjaśnić nie masz szans. Proszę. Gdzie byłeś? Wszędzie cię szukałam. Masz filiżankę kawy dla tego dżentelmena? Odpowiedz. Woziłem Alfredo. Nie lubię go. Uznał, że oszalałem, kiedy przejechałem skrzyżowanie na czerwonym świetle. To dezodorant? Nie dla ludzi. Nie szkodzi. Jesteś obrzydliwy. Miałem kłopot z zaparkowaniem. Jestem dobrym kierowcą, więc nie powiem im, że rozbiłem przednie światła. Ten facet jest niebezpieczny. Nie umie prowadzić. Nie wierzę. Nie ma o tym pojęcia. Daj mi kawy. Nie mogę. Odsun się. Buziaka. Przestań. Puś mnie. Kiedy tu jesteśmy, musimy trzymać się od siebie z daleka.